Wiecie, dlaczego szklana butelka piszczy? O tak właśnie. Tak jak obiecywałem, jestem na tym samym miejscu. Jak widzicie, nawet białego szaleństwa trochę popadało. Yy, tutaj ogromna dziura. Ja myślałem, że tam będzie hełm. Po prostu i ostatnio jak to kopałem, to sobie odpuściłem, bo to za dużo czasu mi zajmowało. A dzisiaj hełm wykopałem, to znaczy łopatę. O, i tak zaczynamy dzisiejszy dzień. Będę na tym miejscu wybierał do reszty wszystko i zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, do następnego dołka jakby co. Przeczesuję, jak widzicie, to miejsce. Jeszcze tak gwoli wyjaśnienia. Obrączka faktycznie okazała się, jak to wujek stwierdził, tym przedmiotem zgubionym. Pewna kobieta, już nie ważne tam szczegóły, pół wieku temu to zgubiła tutaj. Tylko trochę wujek mi pokazał, że to tam bardziej tam jest, a ja tam się skupiłem, nigdy tak się tutaj nie skupiłem, nie? Także wujek stwierdził, że to jest yy, to, po dacie będziemy dochodzić teraz, bo nie wiem, czy ona żyje w ogóle. W ogóle została ta obrączka wujkowi przekazana. Tak, żeby wszystko było fair, ja mu obiecałem, że jak to znajdę, na pewno mu to przekażę i także tak też się stało, powiem wam. Także szukamy właścicielki, albo przynajmniej rodziny. No, tylko że muszą potwierdzić w jakiś sposób tą datę, nie wiadomo, tam wszystko jest. Yy, zresztą widzieliście, nie? Także wracam do wykopek. Yy, patrzcie. Już tam grosza znalazłem, a teraz piękny sygnał. I mamy dwójeczkę. Także coś tam wychodzi, pełno już zrywek mam polmosów, ale, ale też mam dwa złote, już zarobiony jestem. Jeszcze tak chwilę sprawdzę z wami. O, tak jak widzicie, coś się tam odbija. Powiem wam, że jest naprawdę zimno. A ja kaleson nie zabrałem. Chociaż żona mówiła, że odczuwalne minus cztery, to ja jej mówię, nie no, minus jeden, to co, po co, co, po co. Mam kolejną monetę tutaj, dwadzieścia groszy, jeszcze dwie groszówki znalazłem, ale tego nawet nie pokazywałem, bo to takie nie za bardzo pożądane na dzisiaj monety, ale no ja się nie poddaję, ja lecę dalej po prostu. Wiecie, dlaczego szklana butelka piszczy?
O tak właśnie. Dlaczego szklana butelka piszczy? Dlatego, patrzcie. No takie numery. Nożyk. W Karl, a nie będę reklamował piwa. Nożyk w zielonej butelce, o tak powiem. No dobra. Gile latają już spore. Tu mam kolejną monetę. A, to jest znowu współczesna chyba. Pięć groszy. Przekopałem ten teren, już się zastanawiam, czy stąd nie spadać. Może gdzieś na czystsze tematy. Słuchajcie, dawno tego nie robiłem. A dzisiaj sobie to zrobię i polecę jakiś kanał. A tym razem polecam kanał e, Robert e, West? West albo West, nie wiem, nie wiem teraz. Nie obraź się, Robert, jak źle wypowiedziałem. Tutaj zresztą macie już logo wykopki w U K. Polecam, bardzo fajny kanał. Wbijajcie tam, zostawiajcie co trzeba i no, pozdrawiam zresztą kolegę i do następnego dołka. O, już wiem, że tak tym razem nie będzie tak pięknie jak ostatnio. Ale słuchajcie, wypad taki mroźny. Poranek, już nie poranek. Zobaczcie, kolejna. Taki sam wzór, myślę, że tamta łopata jest. Tylko ta lepiej zachowana. Nie wiem, co to za wzór łopaty, może ktoś rozpoznaje tu jakąś rosyjską, niemiecką, nie wiem. Szpadel, to bardziej szpadel niż łopata. Dobra, mam jeszcze chwilę. No wiadomo, no już tak przetrzepane, ale biorę każdy sygnał, także dlatego wykopałem między innymi to. Się przełamywało. Wiadomo, głęboko było, biło na kolor, ale rwało też na metal, nie? Także wiedziałem. I wysoko, jak cewka była wysoko nad ziemią, no to wiadomo, że to coś jest albo płytko, albo głęboko i duże, nie? Dobra, bo widzę, że przynudzam, idę dalej.
A tutaj coś. Kurde, z tym pinpointerem. Coś tu jest. Ale są takie korzenie. Powiem wam, że o... No. O. O. Co to? Powiedzcie, że nie P R L. Już mam tych P R L i powyżej uszów. Ale chyba jednak. To czy P R L. Dobrze, że P R L wpadł. By, bo niestety muszę środka poręcznego użyć. Bo dzisiaj P R L-a nie było, ale tak, jest to P R L. I same współczesne, nie? Także szału dzisiaj nie było. Ja już się zbliżam ku końcowi dzisiejszej przygody. Zaraz wam to tak na ręku pokażę, bo tam parę monet wpadło, ale to współczesne wszystko, grosze, jakieś ptaki, gówna. No dobra, jeszcze tutaj się poszwędam chwilę. Nie zawsze muszą być goldy i srebra. <laughs> Także dzisiaj było to, co było. Ostatnie półtorej godziny tylko tak, stąd, tam, stamtąd, tu i tak krążyłem i nic nie było. Totalnie nic. Także dzisiejszy utarg to jest to. Fant dnia to jest dwa złote. Dobre i dwa złote. Jakieś tu grosze. dwa złote z P R L-u są. To nie wiem, co to jest. Myślałem, że guzik, ale to raczej nie guzik, coś się oderwało. Nie wiem. I gdyby to nie były na przykład monety współczesne, to by było całkiem fajnie, bo osiem monet wpadło z tego śmietnika tam, co wybierałem. No, także dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam wszystkich gorąco i do następnego filmu. Cześć.